Rozmawiamy z Arturem Karwatką, dobrze odmieniam nazwisko.
Tak.
Co wystawiacie na dzisiejszym Pixel Heaven?
Pokazujemy gry, które tworzymy, znaczy które, stworzy, które były tworzone podczas ostatnich dwóch kursów w naszej akademii.
Czyli prowadzicie Akademię Tworzenia Gier w Unity, tak?
Tak, dokładnie tak. W tej chwili główny, głównie szkolimy stworzenie gier w Unity, a niedługo będą to, będzie programowanie gier na oparte o silnik Ogr.
Ile trwa taki kurs i ile kosztuje? I gdzie go można odbyć?
Kurs, kurs bazowy trwa dwadzieścia godzin, rozszerzona wersja łącznie czterdzieści. Zajęcia odbywają się w Warszawie, w centrum, tak, przy, Nowo, przy Nowogrodzkiej dwadzieścia trzy. W Warszawie jest wszystkim blisko, a nawet tym, co dojeżdżają, to, to też od dworca centralnego jest niedaleko.
Jak bardzo trzeba być zaawansowanym programistą, żeby wziąć udział w kursie i, jak rozumiem, nauczyć się robić gry?
W zasadzie nie trzeba, wystarczy przyjść i mieć dobre chęci, także zarówno jeżeli chodzi o kurs programowania, jak i kurs designu, yy, zaczynamy całkowicie od zera, także te gry, które, które wystawiamy, to są gry, które zostały podczas, jedna z nich jest podczas kursu bazowego, czyli pierwszych dwudziestu godzin stworzona przez uczestników, a drugi, druga gra jest podczas kolejnych dwudziestu.
Oddaję mikrofon programiście zawodowemu, który na pewno zada ci pytania bardziej zaawansowane.
W zasadzie to ja najpierw chciałem powiedzieć, że absolutnie zafascynowało mnie to, co zobaczyłem na tym waszym ekranie. Po prostu pierwszy odruch, o rany, czy to jest nowa wersja Diablo? Prawda? Bo jest na, naprawdę fajnie to wyglądało i wygląda na to, że udaje wam się to zrobić, yy, wykorzystując do tego ludzi, którzy nie mieli wcześniej doświadczenia w programowaniu, prawda?
Oba produkty, czy obie te gry, które, które, które wystawiamy, to są gry, które zostały wystawione, że tak powiem, od zera, zrobione przez uczestników. Oczywiście gdzieś tam pod okiem prowadzącego, niemniej jakby wszystkie obiekty, cała mechanika została zaimplementowana przez uczestników, także jest to możliwe w ciągu dwudziestu godzin lekcyjnych.
Słuchaj, co mnie ciekawi, to, to całe Unity to jest w zasadzie oprogramowanie, które jest wykorzystywane do tworzenia tego. A jak jest z pomysłem na grę? Czy na tych kursach uczycie również czym się, znaczy jak pracować nad takim pomysłem?
Kurs programistyczny koncentruje się na tym, żeby nauczyć ludzi programowania. Oczywiście są tam elementy designu, ale pełna koncentracja jest na tym, żeby nauczyć ludzi programować. Jeżeli chodzi o kurs już designu, to tam jest bardzo, bardzo mocny nacisk na to, żeby projektować gry. Także jedną z osób, która prowadzi te gry, to jest, znaczy ten kurs to jest Maciej Szcześnik, który ma ponad dziesięcioletnie doświadczenie zdobyte przy trzech Wiedźminach. No i w tej chwili pracuje nad produkcjami w Eleven Bits.
Czyli można powiedzieć, że ten wasz kurs jest dwuwątkowy, prawda? Po, po części dla kogoś, kto chce się nauczyć programować, a po części rzeczywiście dla designerów.
Ja bym tego tak do końca nie rozdzielał, to znaczy kursy stworzenia gier, znaczy można próbować wejść tylko i wyłącznie w jeden wątek, ale tak naprawdę bardzo trudno jest programować gry, będąc tylko, znaczy tworzyć gry, będąc tylko programistą, czy nastawiając się tylko na programowanie, albo tylko na projektowanie. Cały proces zdecydowanie szybciej przebiega w momencie, kiedy programiści rozumieją i potrafią, powiedzmy sobie, projektować gry, jak również jeżeli designerzy potrafią w jakimś stopniu skryptować chociażby.
Prawdopodobnie dla osób, które w tym uczestniczą, różne z części tego kursu, w zależności od tego, jakie mają przygotowania, są bardziej atrakcyjne czy bardziej nowe. Ja na przykład jako programista bardzo chętnie bym się dowiedział więcej na temat tego, jak w ogóle gry się projektuje, a część nauki programowania też byłaby interesująca, ale czymś, co już po trosze znam.
Kurs w pewnym sensie pro-, projektowania jest komplementarny w zasadzie z programowaniem, znaczy przychodzą, przychodzą osoby, które chcą się nauczyć projektować gry i tak naprawdę uczą się również ich je w jakimś stopniu programować, czyli skryptować. To oba kursy są w jakimś sposób, znaczy troszeczkę zahaczają o oba elementy.
No tak, no bo nie można mieć jednego bez drugiego, tak jak powiedziałeś. Unity trzy D y, to jest oprogramowanie, którego jesteście właścicielem i które udostępniacie na czas kursu?
Yy, Nie, kursanci przychodzą i instalują swoją wersję Unity i pracują na wersji, która jest dostępna w tym momencie no, bezpłatnie dla osób, które się uczą.
Rozumiem, czyli tak naprawdę wszystko, co robią kursanci podczas kursów, mogą potem powtórzyć w domu.
Dokładnie tak, znaczy taki cel jest kursu, on jest też prowadzony w takim trybie, w trybie weekendowym, w taki sposób, żeby ludzie mogli sobie przećwiczyć później to wszystko w domu, także i celem jest przede wszystkim naszym na tym, żeby każdy, kto, kto kończy kurs, był w stanie stworzyć coś samemu, czyli wychodzi z konkretną umiejętnością, a druga rzecz, żeby mógł sobie zbudować przy tej okazji jakieś portfolio.
Jasne. Zadajecie zadania domowe?
Jasne.
Powiedz jeszcze, jakie w zasadzie wymagania sprzętowe ma takie Unity?
Można zacząć od prostej karty graficznej i, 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 i niezbyt wypasionego procesora. Oczywiście wtedy, że tak powiem, to co możemy zrobić, co będzie sensownie działało, jest no, dosyć zawężone.
To znaczy, powiedz, można na tym pracować w ten sposób, że głównie się programuje, a większość mocy obliczeniowej jest potrzebna przy renderingu i próbie uruchomienia tego?
To wszystko zależy od tego, jak złożony będzie projekt. Znaczy, jeżeli projekt będzie, będzie wykorzystywał dużo, dużo shaderów, dużo obiektów, będzie zaimplementowana dosyć złożona mechanika, no w tym momencie odpowiednio silna będzie potrzebna maszyna. To tak naprawdę już tutaj można w trakcie testów i później dalszej ewentualnej optymalizacji.
Czyli wasz kurs ma jeszcze jedną zaletę, że można zobaczyć, jaki sprzęt jest zdolny dokładnie do odpalenia tego tak, żeby to chodziło płynnie. I w ten sposób dowiedzieć się, czego w zasadzie człowiekowi u siebie w domu brakuje do tego, żeby mógł rozwijać samodzielnie.
No, w pewnym sensie tak.
To jest ten moment, w którym Pójdziemy sobie obejrzeć te, te, te kawałki tego, co stworzyli wasi kursanci. To absolutnie mi się podobało i myślę, że nasi słuchacze też to chętnie obejrzą.
Jasne, zapraszam.
Y, Czy mogłabym poprosić, żebyśmy podali jeszcze adres strony, na której można wziąć udział, w, zapisać się na kurs po prostu?
Lista kursów oraz zapisy są na stronie w w w kropka akademia gier kropka p l.
Ile kosztuje kursik taki, czterdziestogodzinny?
Każdy kurs ma, że tak powiem, swoją cenę, także na stronie są wszystkie informacje.
Zapraszamy. Teraz robienie gier jest bardzo na topie.